Jesteś pierwszym zawodnikiem, który trafił do naszego klubu. Dzisiaj pierwszy sparring. Jak Ci się podoba w Nowym Sączu? Jak przyjęła Cię drużyna i, i czemu zdecydowałeś się na Sandecję? Czym Cię przekonała?
Yy, no na pewno warunki do pracy, gdzieś tam jakieś, jakiś dobry plan klubu jest, żeby w przyszłości dobrze to wszystko funkcjonowało, wyglądało. Yy, Nowy trener, fajnie to wszystko tutaj funkcjonuje. Miasto mi się podoba, więc mam nadzieję, że jak najszybciej się zaklimatyzuję w nowej drużynie i, i będę walczył o pierwszy skład.
Przychodzisz z Bełchatowa, więc z bezpośredniego rywala w walce o utrzymanie. Nie sposób nie zapytać, no sytuacja tam jest aż tak ciężka, że, że musiałeś odejść? Czy jest jakiś inny powód?
Znaczy, no nie chcę mówić tych powodów, to na pewno nie, w Bełchatowie nie jest łatwa sytuacja, no ale, ale wszyscy robią e, wszystko, żeby, żeby tam było lepiej i żeby w Bełchatowie grało się w piłkę, bo miasto na to zasługuje.
Za, przed nami nowy rok, cały praktycznie, więc czego możemy Ci teraz życzyć w Twojej karierze piłkarskiej i w przygodzie z Sandecją?
No myślę, że najważniejsze to zdrowia, tylko zdrowia, bo jeżeli będzie zdrowie, to myślę, że, że jeżeli przepracuję dobre, dobrze okres przygotowawczy, to będę przygotowany na, na dobrą grę i, i pokażę jakość.
Dzięki i powodzenia.
Dziękuję bardzo.